Dzień dobry, robimy ulubione śniadanie mojego synka w wersji świątecznej i potrzebujecie banana, mąkę, jajko, jogurt naturalny i najważniejszy składnik, czyli przyprawę do piernika. Banana sobie obieramy i rozgniatamy i potem dodajemy wszystkie składniki tak naprawdę. Nie wiem, czy tylko ja tak <laughs> mam, ale za każdym razem jak gniotę banana, to po prostu wykrzywiają mi się widelce i trzeba je ratować. Do rozgniecionego banana dolewamy troszeczkę jogurtu, tak na oko. Do tego mąka. Ja też to wszystko robię na oko. I wbijemy sobie jajo. Siup. I ostatni składnik, czyli przyprawa. No i tutaj jak dacie więcej, no to będą bardziej intensywne, jak mniej, no to mniej. Siup. Siup. I smażymy. Dziecko mi się niecierpliwi, więc biorę talerzyk i pokroję sobie trzy takie placuszki. I nie będę robić żadnych udziwnień, bo już samo w sobie to, że są piernikiem, są takie intensywne, więc nie będę tam smarować żadną pastą ani nic. Po prostu posypię je tymi liofilizowanymi malinkami z Lidla, które są serio spoko i bardzo często je kupuję. A, gorąco. Ale dobre, faktycznie pierniczek. Dobra, idę mu to zanieść.